Witajcie, moi drodzy, z tej strony ja M W K, jesteśmy w kolejnym filmie na tym kanale i jak możecie zauważyć, znajdujemy się w wiosce na Minecraft Extreme i jest ze mną dzisiaj Doknes. Siema, witaj!
Siemano, mówcie mi! Klinek.
Dobra, więc tak, Finek, y, o, Finek już wie, w sensie Doknes, że wybudowałem nowy komisariat na y, Minecraftowej wiosce i tak on się generalnie prezentuje. Tak wygląda komisariat, który zbudował Doknes. Jest nudny, przypomina domek, mało jest w nim miejsca na administracyjne sprawy i widać, że był budowany na szybko. Środek daje wiele do życzenia przez to, że recepcja, lobby i poczekalnia są w jednym pomieszczeniu. Dlatego poświęciłem ponad godzinę na budowę lepszego budynku z większą ilością miejsca oraz informuję, że od dzisiaj ja będę sprawował władzę nad policją w wiosce i różnych dzielnicach. Więc wszyscy gracze, którzy robią złe rzeczy, odpowiedzą za to, obiecuję. Ale wracając do budynku, jest on naprawdę ogromny. W środku ma większą recepcję do zgłaszania donosów, ma super poczekalnię, w której miło się spędza czas, a na drugim piętrze będzie mój gabinet, gdzie będę sam na sam przesłuchiwał podejrzanych. A, no i zapomniałem o wielkim napisie policja i znaku gwiazdy, którą możemy zauważyć na zewnątrz. Pod budynkiem znajduje się więzienie, które jest niedokończone, do którego trafiają gracze, którzy nie przestrzegają zasad. Z najważniejszych informacji chciałbym powiedzieć jeszcze, że gracz P L G jeden kropka P L jest pracownikiem miesiąca i są różne ogłoszenia dotyczące zostania detektywem bądź donosicielem, dlatego wbijajcie na komisariat i się z nim zapoznajcie. Zanim zaczniemy, fajnie by było, jakbyście zostawili łapę w górę oraz subskrypcję, yy, bo filmy pojawiają się codziennie i będzie mi niezmiernie miło po prostu, jak zasubskrybujesz, byczku, nie? I generalnie yy, pokażę wam taką ciekawostkę, tobie też, bo ty chyba jeszcze o niej nie wiesz, ale musicie zostawić łapkę w górę, bo jak jej nie zostawicie, to wam nie pokażę.
<laughs> Nie.
Jak możecie zauważyć, yy, w moim więzieniu już są tutaj jakieś osoby, które chyba same się nawet tutaj pozamykały, bo ja ich nie zamykałem, ale dobra, to w takim razie, yy, no, no trudno, no trudno, więc no...
Tak. O, a ty tutaj wprowadziłeś takie warunki mniej, kurde, jakby byli zamknięci w, w jakichś lochach, a bardziej w więzieniu takim y, nowoczesnym.
Co? Znaczy, znaczy ta, tak, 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 bo więzienie jeszcze nie jest zbudowane, w następnym odcinku już będzie i będzie naprawdę, mua, będzie ich więcej, więcej cel będzie po prostu.
Kurde, białe te.
Na więcej graczy, y, ponieważ no, y, wiecie, jakby musi panować pokój w tej wiosce, bo pamiętajcie, donos to jest najlepsze, co może was spotkać na tym serwerze i oczywiście możecie sobie wrzucić go tutaj, nie?
Tak. Donos to najwyższa forma dojrzałości.
Tak, dokładnie i tak się generalnie... O nie, o nie, kto stoi za tymi łódkami? Kto dał te łódki?
O nie! To jest strajk łódkowy!
O nie. O nie, tak być nie może. Będzie ktoś odpowiadał za to.
Ktoś przetestuje więzienie.
Kto to zrobił? Mówić mi raz, raz. Jeżeli coś takiego by wydarzyło się na moich oczach, od razu lecicie do pierdla.
Stało się! Znowu tu, znowu ktoś postawił.
O nie, o nie.
<laughs> Ej.
To chyba ty, gościu.
Ej, wystarczy, że po prostu...
Nie stawiaj łódek, bo grozi za to więzienie.
Czekaj, ja zaraz...
I nie będzie tak kolorowo. Kurde, źle napisałem, ale każdy mam nadzieję, że to zrozumiał, nie?
Pa, pa, panie komendancie, mam chyba y, łódkowego.
Tak? Gdzie on jest? Dawaj mi nick, dawaj mi nick.
Y, to, to jest taki gościu w żółtej bluzie, czekaj, ja, ja go zaraz znajdę. Tak, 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 tak.
Z Herobrine'em na plecach, okej, dobra.
Tak, tak.
Jak, w jaki sposób mam się dowiedzieć, jaki on ma nick? Ale wiadomo, że jest to ten żółty. Tamten o. Nie będę pokazywał, żeby nie wszyscy wiedzieli, nie?
Tak.
Trzeba sprawdzić jego nick i umieścić go w izolatce na dwadzieścia cztery godziny, bądź dłużej, zobaczę.
Tak. Koniecznie, koniecznie, koniecznie.
Bo jest też szansa, że zapomnę o tym, że kogoś zamknąłem i będzie tam siedział, dopóki se nie przypomnę, więc...
To już mam! Y, D Z W C I O, dziwcio.
Dobrze, dobrze, to ja już schodzę na dół i zaraz do niego, zaraz go przeteleportuj do mnie.
Dziwcio.
O, dobra, możesz teleportować.
Yy, dobra.
Teleportujemy, okej.
Teleportowany.
Wiesz, za co tutaj trafiłeś? Zobaczymy, co odpowie tutaj ten gościu. Tak, zdziwcio to on?
A, czyli się przyznaje.
Ale zdziwcio to on?
Tak, tak, tak.
No, to teraz tutaj trochę posiedzisz, chłopczyku.
<laughs> M W K zabieram suba.
Sprawa wygląda tak, że wypuszczę cię, kiedy będę chciał. Tak się nie robi. Okej, mam nadzieję, że on wszystko zrozumiał. Oczywiście są tutaj osoby z perłą. Ej, on ma perłę, dobra. Wy... W... O nie, on ma perłę, stary. On ma perłę, trzeba szybko zmienić więzienie.
Stary, to trzeba mu zrobić mo mocniej, yy, to będzie yy, klatka dla upartych.
Tak, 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 ja już to robię. Biorę bedrock. Nie będzie tak lekko, nie będzie tak lekko. O, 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 o. Tylko nie mogę, bo odsuń się, gościu. Odsuń się. O, pięknie, pięknie, dobra. W takim razie...
Ale ja już, ja już, już nie ma drzwi, już nie ma drzwi.
Tak, ale on, ale on, stary, będzie w izolatce, jeden na jeden, bo bardzo źle się zachował.
A.
O.
Aha.
I proszę bardzo, i cyk. I tak się, tak, tak, tak to się robi.
Czy to są warunki humanitarne?
Tak to się robi, niech to będzie przykład. Okej, jak on się stamtąd wydostanie, to tam wróci, spokojnie.
Tak.
To jest już mój interes, żeby się tym zająć, więc na luzie znowu jest tutaj łódka. Znowu jest tutaj łódka, kolejny. Sprawdź mi tego gościa, sprawdź mi tego gagatka, tego w pelerynce w całej żelaznej zbroi, tego otu.
Dobra, a ten, dobra.
Dobra, no ja idę już mu robić tutaj cele, bo on, słuchajcie, e, płynął łódką i się wcale dobrze nie bawił, bo tutaj jest zakaz pływania łódką. Takich rzeczy się tutaj nie robi, dlatego... O, jest już nowoczesna cela, ty ją zbudowałeś?
Tak.
No i super, dobra. To ja już tu czekam właśnie na tego gagatka.
Bid, e, bi, bide, bi, Bides router.
Bides, router.
No.
Okej. Czy wiesz, za co tutaj trafiłeś? Okej, zobaczymy. Sorry, za co przepraszasz?
Sorry.
Okej, zobaczymy, może zachowa się w porządku i damy mu drugą szansę. Bo ja też nie jestem taki, że wiecie, nie daję drugiej szansy, to od serduszka, wiecie. Tutaj trzeba po prostu nad tym chaosem zapanować.
Ja nie daję.
Co on pisze?
Ja nie daję, stary. Oni mają dziesięć lat, oni i tak cię nie posłuchają.
Ja wiem. Dlatego odpowiednia osoba jest na odpowiednim miejscu. Właśnie, żeby się troszczyć tutaj o graczy.
O nie! Żółty wyszedł!
No, wiedziałem. Za boty.
Ale czekaj, bo ja, ja go zaraz tepnę do nowej celi.
Okej, to wsadzaj go tam. No właśnie.
O, sam wpadł!
Dlatego, dlatego posiedzisz tutaj do jutra. Przepraszam. Co możesz zrobić za wyjście?
Ojoj!
O, zobaczymy, co zrobi za wyjście. Ja jestem naprawdę ciekawy. Czy co jest w stanie zrobić?
Będzie musiał naprawiać wszystkie drogi w wiosce.
Dać diaksa. Yy, ile? <laughs> Jeden. Za jeden to masz tutaj drugi dzień w gratisie. Żegnam. No niestety, tutaj router nasz y, się... No nie zreflektował się, widzowie. No nie zreflektował się, mógł zrobić dobrze, ale no nie zrobił. Okej, tutaj, tutaj mogą być łódki, byle nie były w komisariacie. Więc teraz tak, mm, ja myślę, że trzeba będzie teraz sprawdzić, y, jakie są w ogóle zgłoszenia. Bo tutaj, jak możecie zauważyć, jest miejsce zgłoszeń i tutaj trafiają do nas wszystkie wasze zgłoszenia, więc możecie je po prostu wysyłać. I mamy tutaj krzychu dwadzieścia jeden kropka p l. Niszczy domki i psuje wioskę, okej. Proszę ciebie, Doknesie, abyś sprawdził, czy krzychu dwadzieścia jeden kropka p l jest na serwerze.
Krzychu dwadzieścia jeden kropka p l?
Tak, takie dostaliśmy zgłoszenie. Jest?
Jest, jest.
Dobrze, w takim razie yy, ja myślę, że yy, trzeba się do niego przeteleportować, tylko na Vanishu, oczywiście, i zobaczyć i obserwować go. T P P L Juman kropka P L, Krzychu dwadzieścia jeden kropka P L. Dobra, on jest w jakimś domku i ma tutaj mups.
On jest w ogóle w bazie poza miastem.
On jest poza miastem. Mhm.
On jest poza miastem. A jaka była skarga?
I co z takim... Słucham?
A, a, co, i, a co, jaka była skarga?
No, że niszczy domki.
Aha, no to zapytajmy go o to.
Dobra, witaj.
Jakby sprawiedliwość was wszędzie dotknie.
Krzychu.
E.
Okej, witaj Krzychu. Dostałem donos, że niszczysz domki w wiosce. Czy to jest prawda? Okej, zobaczymy. Zobaczymy, co nam powie. Nieprawda. <laughs> Okej, w takim razie, w takim razie to nie on.
<laughs> No dobra, no to sorry, dobra, no to, to nie on, to nie on, to nie on.
Dobra, zawijamy się, widzowie, <laughs> zawijamy się. Dobra, ja dostałem zgłoszenie, że Rybacraft niszczy domy. T P P L Juman kropka P L, ryba, nie ma Rybacraft. O nie, tak być nie będzie. Dobra, w takim razie musimy szukać dalej. Mati Robot sto grifuje. Okej, T P P L Juman, Mati. Też Matiego nie ma. Co to za zgłoszenia na graczy, których nie ma na serwerze? To tak być nie może. Ponieważ ze zgłoszeń nic nie wynika, musimy się udać na szybką y, przechadzkę po różnych sektorach wioski.
Tak, idź, nakryj ich na złym uczynku.
Gorącym uczynku, dokładnie. Włączamy sobie Vanisha. W tym momencie jesteśmy incognito, co oznacza, że będę widział wszystko, więc lecimy na najgorszą, znaczy no, no na, na, tą, na ten sektor C, to jest sektor C, tak? Tak, dzielnica C i zobaczymy, co tutaj się będzie działo, bo jak na razie widzę tutaj graczy, jest trzech graczy, jeden mu niszczy, drugi go jakby chciał wywalić, okej, dobra. Ja tutaj jestem już, ja tutaj jestem. Co tutaj się dzieje? Panowie są ewidentnie tutaj na siebie jacyś oburzeni. Diamentowy niszczy. Co niszczy?
Pamiętaj, by patrzeć na podpisy, kogo działka jest.
Yy, tutaj nie ma podpisu, więc jest to sytuacja podbramkowa, bo nie wiadomo, czyja to jest działka.
No to, a, no.
Ale widziałem na własne oczy, jak diamentowy niszczył tutaj bloki, które były yy, kładzone. Więc w takiej sytuacji musimy zareagować. Ten diamentowy ze sikierą. Jaki on ma nick?
A jaki ma nick?
No właśnie nie wiem, nie wiem jak to sprawdzić.
No właśnie, bo mi się wydaje, że ja go chyba już skądś znam.
Okej.
Ej, to jest stary Ka- Cassianello.
Okej.
Czy my przypadkiem przed chwilą nie mieliśmy z nim sprawy?
Co?
Na moim odcinku?
Tak, on uciekł z pierdla.
Cassianello!
Dobra, ja szybko piję.
Nie dość, że uciekłeś z pierdla!
O nie, ja nie wiem.
To dalej niszczysz!
Najgorzej, najgorzej. W takim wypadku musimy y, go zamknąć, widzowie, no bo innej opcji nie ma. Jakby na tym polega właśnie moja rola na tym serwerze. Znowu są łódki, nie zniosę tego. Trzeba będzie tutaj wprowadzić zakaz łódek. Ale dobra, idziemy do więzienia, musimy przebudować. Czemu w tych celach nikogo nie ma?
Wyszli z serwera, stary.
Okej, dobra, dobra, mają, mają szczęście, mają szczęście, bo bym byłby naprawdę zły. A zły M W K to naprawdę nic przyjemnego. Byłaś stąd, gościu, no dobra, okej. E, proszę o przeteleportowanie Cassianello do mnie. Ja już tutaj jestem w celi i czekam.
Dobra, Cassianello w pace.
Okej. Czy wiesz, dlaczego tutaj trafiłeś? Okej, zobaczymy, co on nam powie.
Ej, on znowu w tym samym miejscu w ogóle grifował ten dom.
<laughs>
<laughs> On ma tam jakiś zatarg z tamtym gościem. <laughs>
Dobra, zobaczymy, co Cassianello odpisze, bo jak na razie odpisał tylko X D D D D D.
O, będzie się śmiał do czasu, kiedy nie zacznie tam głodować.
Okej. Uciekłeś i jeszcze niszczysz bazy.
Ej, ja mam pomysła. Wiesz co, wiesz co trzeba zrobić?
Zostajesz tutaj na dwa dni. Słucham ciebie.
Ej, wiem, wiem co trzeba zrobić, żeby były klatki dla takich jak on z jedynym wyjściem przez lawę zamiast kibla.
Przez lawę. Okej.
Zostawmy mu tam lawę, a nie, bo i tak się w niej nie spali. Ej, to jakąś, ej, to, to dziurę poza, poza Wojda.
No właśnie, bo tutaj nie ma tego.
A nie, bo nie wiem, <laughs> co jak wypadnie.
Nie, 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 nie. Ja, ja jeszcze przemyślę kwestię więziennictwa tutaj w wiosce, bo jak na razie jest to naprawdę mega spontaniczna sprawa, ale na następnym odcinku więzienie będzie zbudowane i będzie, słuchajcie, wszystko ogarnięte tak, żeby każdy mógł od siebie coś dać, żeby wyjść właśnie z tego więzienia. Nie chodzi tutaj o przedmioty, tylko o pieniądze, wiadomo, bo wszędzie wszystko, wszystko polega na pieniądzach, pamiętajcie, widzowie. A tak serio to żartuję, jeśli nie wzięli tego na poważnie. Dobrze, więc w takim razie szukamy y, kolejnego grifera, bądź osoby, która mogłaby coś tutaj niszczyć. Co tutaj się dzieje, kolega? Okej, okej, tutaj.
Trzeba tak, przeglądać dzielnicę, patrzeć, co się dzieje u...
Tak, tak, tak. Tutaj trzeba być na oriencie cały czas. O, kolego, co ty tutaj robisz?
Trzeba śledzić niektóre akcje.
Kolego, co ty tutaj robisz? Proszę mi tu odpisać. Czemu on niszczy obsydian?
Co ona robi?
Naprawiam. To twoja działka?
A. <laughs>
Domek. <laughs> Ej, kogoś, nie! To skoro to nie twoje, to po co nisz niszczysz?
A może ten ktoś to zrobił specjalnie? Może ktoś zrobił ten obsydian, żeby mur, no dokładnie.
Może to mur. Proszę nie robić tak, bo cela czeka. Domki elegancko.
O, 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 o! Mam tutaj, mam tutaj delikwenta, który...
O, dobrze, ja już się teleportuję.
Tak, mam tutaj ale która zabudowuje...
Witam, jestem koło ciebie.
Popatrz, a ta, tam tutaj domek zabudowuje.
O nie, o nie.
Ta, co biegnie z koblem, popatrz, biegnie dalej, biegnie dalej, śledźmy ją.
Tak, widzę, cały czas, cały czas za nią y, tutaj lecę. I z tego co widzę, ma kilof w ręce, którego chcę zapewne użyć.
Tak, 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 tak.
A to nie jest kilof, tylko to jest sikiera.
Trzeba, trzeba obserwować, co ona robi.
To jest sikiera, trzeba ją obserwować.
Bo ona tutaj ten domek zabudowywała koblem, to jest pewne.
Okej, ona próbuje się, próbuje się wtopić w tłum, bo jest druga Alex.
Ale tutaj coś się dzieje. No jest...
Ale ja mam dobry tutaj wzrok i wiem, kim ona jest. Haha.
<laughs> No.
<laughs> No, ej, ja myślę, że one chcą...
Czekaj, co tu się dzieje? Dlaczego oni nie piszą?
Ja myślę, że one chcą tutaj doprowadzić do zamachu i trzeba jak najszybciej tą groźną Alex zamknąć.
Pa! One, one... Patrz! Przychodzą, rozwala... Patrz, rozwalają!
O nie, o nie.
Wchodzą i demolują dom.
Proszę o sprawdzenie niku tej Alex z mieczem. Ona miała przed chwilą miała sikierę. Ej, ten drugi, ten drugi, czy ten drugi w diamentowej zbroi też będzie rozwalał?
Wiem, wiem, które.
Uwaga, uwaga. On widzę, że on, on jest ostrożny.
Ten...
Ta Alex jest jakaś ten. Yy...
To jest albo Dawid, albo Admilar. O, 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 Admilar.
Dobrze, w takim razie ja już lecę tutaj do celi i prosiłbym...
A jeszcze tutaj jest drugi, Admilar i Adex. To są te dwie, yy, Alex.
To ja zapraszam, jestem w jednej celi, można teleportować.
Dobra.
Okej, jest jedna osoba, teraz druga będzie, tak? To czekaj.
Tak.
Yy, Okej, możesz teleportować drugą.
O.
Dobrze, dobrze. Yy, I teraz tak, Game mode jeden, vanish, okej. Dlatego trafiliście do więzienia na dzień. <laughs> Jaki skin ziomek ma w ogóle, co jest?
No, Crazy Frog.
<laughs> Chcecie coś powiedzieć? Nie raczej, Amar niszczy. No, dobrze, dobrze.
Admiar niższy. No, no, tak, no to jest zamknięty, no.
Za jeden dzień wyjdziecie. Powodzenia. No! Więc słuchajcie, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Myślę, że wprowadziliśmy dużo spokoju na dzielnicę i na przedmieścia całej wioski na Extremie. E, ja będę tutaj cały czas, więc jeżeli na, gracie na serwerze, musicie na mnie uważać i nie róbcie głupstw, to nie warto, jak sami widzicie, bo traficie do więzienia, a w następnym odcinku więzienie będzie dużo większe i dużo straszniejsze. Miejcie się na baczności, ja byłem M W K, ze mną był Doknes i widzimy się już jutro. Elo, pał!